Okienka. Dzisiaj będziemy sobie robili zatrzymanie partnerki. Okienko ze świderkiem połączone, bo tego ostatnio nie robiliśmy. I taki specjalny świderek.
Precel.
Precel. O, nazwijmy to precem. Zaczniemy sobie od zatrzymania. Zaczniemy w ogóle od bujanki, tak, żeby na bujance najłatwiej się wszystkiego uczy. Wysyłam partnerkę na zewnątrz i teraz wracając, ja przyblokuję ją na wysokości żeber od tyłu, czyli pod łopatkami. Hops, hop i dopiero partnerka do mnie wróci, czyli ja robię sobie lewa, prawa, teraz jest lewa troszeczkę dłużej, prawa i normalnie lewa, prawa. Tak samo będzie zaraz, jak zobaczycie, do szybszych. I to wszystko możemy robić oczywiście w każdym momencie. Co sobie nie zrobimy, jakieś tam przejścia. To teraz ja sobie chcę zatrzymać partnerkę. Hop. To się bardzo, tak mi się wydaje, że często na weselach, jak jest już weselny szał, to się nagle zaczynają te wszystkie siu i jest i hops, i jest taka zabawa, że zatrzymujemy. Więc na razie sobie zacznijmy na bujance. My włączymy od razu z muzyką, żebyście zobaczyli, o co w tym chodzi. I zaraz Dominika tam wytłumaczy. Tutaj i wolno, wolno, wolno. Hop, chociaż to jest taka szybsza bujanka. I wysyłam, hop. I jeszcze raz, ale sobie na przykład.